Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dead Space 2. Ostatnio wyszliśmy z tego tam pociągu, co wam opowiadałem jeszcze w nim, jak to ja nagrywam swoją Avermedią. Patrzcie, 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 patrzcie na debila, patrzcie. Co za idiota. Oczywiście go już nie ma, bo jak żeby inaczej. Tak myślałem, że mamy tutaj iść. A ja sobie jeszcze pójdę tu i weźmiemy sobie co? Ogniwo, kurde. Jest tych ogniw troszkę. Naprawdę, naprawdę dość sporo. O kurde, nie to co kiedyś. W jedynce ich tyle nie było. Tam to była masakra z tymi ogniwami, kurczę. Nigdy nie było tych ogniw, nigdzie. Trzeba było je kupywać. Ja pamiętam, że sprzedawałem nawet niektóre rzeczy, żeby tylko te ogniwa, kurczę, pokupić sobie na jakieś tam ulepszenia broni w ogóle. Tutaj za to jest mało tych właśnie stanowisk do ulepszania. Tam było w ciul tych stanowisk. Teraz jest właśnie mniej. Okej, my mamy iść tam. <clears throat> Tam jest chyba zapis. A my sobie jeszcze zobaczymy, co my mamy tutaj. Ty coś ukrywasz? Raczej nie. Tu nic nie ma, ale tutaj jest kasa. Gotówka się przyda jak najbardziej. Aha. Wow. Mały chłam. <gasps> Ale ich jest. Ja pierdzielę. Ale tego jest. Okej. Pięknie. Ładnie się z nich posypało. Dość sporo gotówki. Aha, aha. Coś tu gadać zaczyna.
Isaac, you're still alive. We can't talk. I think they're tracking our signals. Are the memories coming back to you? They're coming back to me. The good ones. And the bad ones. The more I remember, the more my head hurts.
Co ty, facet, pieprzysz?
I keep seeing the symbols. Do you see the symbols too, Isaac? And him. I keep seeing his face.
Shit, family.
Znaleźli mnie, no tak. Dobra, nieważne. Zapiszemy sobie. Albo nie, albo nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Pójdziemy sobie tutaj do sklepu. I teraz tak. Karabin pulsacyjny, schemat pobrany. Ok. Sklep, ekwipunek, save. Co mamy w sejfie? Nic nie mamy. Ekwipunek. Apteczka, energia plazmowa, energie plazmowe. Zasobnik linowy. Paski aha, dobra. Karabin pulsacyjny to jest to. Piła plazmowa, no to jest plazma, czyli to możemy sprzedać. Tak. A, to możemy sprzedać. Teraz tak, w sklepie. Co my mamy w sklepie ciekawego? Mała apteczka, energia. To są wszystko pierdoły. Wzmocniony kombinezon inżyniera. Dodatek do broni. Kurczę, nie wiem, jak tutaj się ulepsza w sumie ten skafander. Naprawdę nie wiem. Wzmocniona piła plazmowa. Szybka piła plazmowa. Prędkość, co to jest? Ciężki karabin. Biokarabin. To pamiętam. To kiedyś nawet używałem w dwójce. Aha, zapomniałem oczywiście włączyć sobie stopera. No bo jak żeby inaczej, ale nieważne. Detonatory, wzmocniony karabin, liniowy karabin. No to jest 0, za 0 wszystko. Wzmocniona piła plazmowa, szybka piła plazmowa. Dobra. A czy z kombinezonu ja mogę na przykład sobie wybrać to? Nie wiem, co to jest. Zwiększa 15% ilość odnawianej energii podczas używania zestawów medycznych. Zakup gwarantuje minimum 15 slotów w ekwipunku i 15% pancerza. 5% detonator otrzymają to nie. Zwiększa o 10% ilość odnawianej energii podczas używania zestawów medycznych. O 10, a to 15. No to wybierzmy sobie. Dziękuję, miłego dnia. Zobaczmy, co to jest. Może coś ciekawego. Przynajmniej może się umyjemy, bo jesteśmy tak brudni, że masakra. Okej. Czyli to jest nowy kombinezon chyba. Okej, czyli jak wybieramy maskę, to wybieramy cały kombinezon. Spoko. Spoko. Okej. Może być i tak. Dobra, także tutaj już mamy wszystko ogarnięte.
Okej. Nic mnie więcej nie potrzeba w takim razie. Zapiszmy sobie na ostatni. Akceptuj. Rozdział trzeci. Ciekawe, ile w ogóle jest rozdziałów. Nie patrzyłem, ale wiem, że rozgrywki jest około tam chyba 12 godzin. Czy tam 11 godzin. Z tego, co czytałem na How Long to Beat, ale ile jest rozdziałów? Nie czytałem. Myślę, że po tym odcinku, jeżeli nie zapomnę, to sobie sprawdzę z miłą chęcią. Zawsze fajnie wiedzieć.
Hey, Dana, there's this crazy guy that keeps contacting me. I saw him back at the hospital.
Nolan Stross. He was a patient in the project, just like you.
Okej, gdzieś tam mnie prowadzi.
Yeah? Well, why was he there? What does he want?
He's a psychopath, Isaac. Stay clear of him. He murdered his own wife and child.
Tu coś mamy.
Okay, I'll be careful.
O, tu coś mamy. To ja będę kasę, kurde, po prostu zewsząd zbierał, jeżeli się tylko da. Ty nie żyjesz, idioto. Bardzo dobrze. O, lejsy. Dobra. Mamy iść pewnie tutaj. Więc jeszcze sprawdźmy. Tu coś leży. Oczywiście gotówka. Jak zwykle w największej dziurze musi leżeć gotówka standardowo. Bo inaczej się nie da. Dobra, co my tu mamy? Jakiś logi. Znaleziono dziennik. Aha, dobra, to jest dziennik, spoko. Okej, tutaj mamy, widzę, hakowanie. Znowuż. Które tak, tak bardzo lubię, tak bardzo kocham. Czerwone. Niebieskie. Jeśli mi w ogóle znikło, to w pizdu. A, gówno z tego. Nienawidzę tego hakowania w tej grze. To jest największa głupota ever. Jeszcze to gówno mi gdzieś znika, o patrzcie. Jest niebieskie. Niebieskie. Ej chuj, czerwone. <laughs> Frajerstwo, to jest frajerstwo. Dobra, będziemy tak robić po kawałku. Czerwone. Kurde. I patrzcie, no nigdzie nie ma. Patrzcie, i znika, i znika, i znika, i znika, i gówno. I dopiero się tu pojawia przy czerwonym. No to jest porąbane. To jest autentycznie porąbane. Chyba że ja nie w tą stronę kręcę. Chyba że to w różne strony trzeba kręcić.
U, jest. Hehe. Spoko. Mniej więcej w tym samym tam miejscu się pojawiło. Spoko, spoko. O, winda jedzie. Okej, na szczęście pusta. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra, jedziemy.
Dana, I thought you were routing me to residential. This looks like a unitology recruitment center. Am I still on track?
Yes. There's an old maintenance access point in there that'll take you through the waste disposal system and into the Cassini Towers. Stay sharp.
Okej. Jakieś wieży ciśnień, spoko. Spoko, spoko, spoko. Wszystko pod kontrolą. Znaleziono dziennik, again. Którego i tak pewnie nigdy nie przeczytam. Znaczy nie wysłucham. Okej. Ło! No to żem dowalił! Dobrze, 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 dobrze. Przypomniało mi się, że tutaj się strzela. Okej. Całe szczęście. Tak to bym poleciał. Pizdu. Aha, okej. Małe gnojki. Nie wiem, skąd oni się... Wow, fuck. Tej pierwszej. Tej pierwszej. Okej. Teraz tak, tutaj coś mamy, raczej nie. Tu jest naprawa. Tu jeszcze coś mamy. Tu jeszcze mamy tysiaczka. Okej, okej. Tutaj coś mamy. Dobra, gicio, zobaczmy, co to jest. Zobaczmy. Aha! Dobra, to jest po prostu przejście. Jak ja nienawidzę tych wentylacji. Ja cały czas jestem świadom tego, że coś na mnie wyskoczy, nie? I prędzej czy później tak będzie. Ja o tym wiem. Takie rzeczy się czuję gdzieś tam po prostu na plecach. O, patrzcie, patrzcie, jak siedzi, kurde. Ło, nieźle. Spoko. Cholerstwo. 9, dobra. Kompleks prasowania odpadków. Really? Ach, really? Co to, kurde?
Okay. Whoever sees this, listen up. You can use kinesis to pull blades off dead ones and shoot it back at them.
Łe? Co?
Watch. Watch. I've stayed alive 3 hours using this trick.
Aha, dobra, dobra, kminie.
Kminie wszystko. Okej, tu jest otwarte. No nie, jednak jest zamknięte, okej. Już się cieszyłem, że coś może ciekawego znajdę.
So I hope this helps you out.
A tu jednak nie. Dobra, ale tu mamy nastawnia. O! <gasps> Warsztat! Ale zajebiście! O kurde. O kurde. Co tu się dzieje? Okej. Zamknięcie. Dobra, ale nie, no warsztat, warsztat. Oczywiście, że warsztat. Zobaczmy sobie, co możemy tutaj sobie ulepszyć. Wzmocniona piła plazmowa. Piła plazmowa. Karabin pulsacyjny. Rig i moduł. Karabin pulsacyjny. Ja bym sobie to, kurczę, coś z tym zrobił z chęcią. Pojemność. Obrażenia. Można to? Nie. Czyli najpierw muszę pojemność zwiększyć, później... Aha. Kurde, lipa. O. Tlen. Tlen się może przydać, to w kurwę. Na pewno gdzieś będziemy wychodzić. Ten układ był już zmieniany. Aha, czyli teraz HP. HP sobie zwiększymy? Kurczę. Dobra, zwiększę sobie HP, pierdzielę. Co będzie, to będzie. No tak, brak ogniw. Moduł stazy. Ten karabin pulsacyjny jest naprawdę zajebisty. Ja sobie go, kurczę, będę próbował jakoś tam ulepszyć, ale no na razie nie mam ringów tych całych. Nie wiem, może da się gdzieś kupić czy coś. Fajnie by było w sumie. Okej, zapiszmy sobie w takim razie. Again. Akceptuję. Czy na pewno? Bo chyba tak. Nie wiem, dobrze zrobiłem? By the way? No dobrze. Okej. Pewnie tutaj musimy nacisnąć. Oczekiwanie.
Diagnostic mode initiated for waste compression chamber 752. Compressor piston offline. It is now safe to enter the chamber. Authorized personnel only.
Okej. Czyli mamy gdzieś iść do komory. To chyba pewnie tam, gdzie byłem przed chwilą. Uuu, tu, ty Franco. To ci frajerzy.
Oczywiście gówno wybuchowe musiało iść, no bo jak żeby inaczej. Dobra. Tego raczej nie rozwalimy. Opsa. Dobra, nic z was tutaj już więcej chyba nie znajdę. Aha, otwarte, spoko. Uuu.
Entering zero gravity.
Stan nieważkości. Wciśnij Alt. Okej. Tam coś jest, tam coś jest i tu coś jest. My mamy iść niby gdzieś tutaj. Dobra, pierdzielę, nie będę tam gdzieś kurde latał. To się może... O fuck, bardzo źle skończyć. Ale to bardzo źle. Co my tu mamy? Moduł do zhakowania? Nie. Załadunek. Okej, zobaczmy, co tu się stanie. No coś jasnego się dzieje bardzo. Bardzo, bardzo, bardzo. Tryb naprawczy. Co to za paczki, kurde leco? Dobra, teraz mamy w tą stronę iść, spoko. Będą potworki, jak rączka ładnie lata, o. Wciśnij i przytrzymaj B. Mhm. Czyli mam zapieprzać gdzieś tam, spoko. Wow, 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 wow. Ja mam tutaj... <gasps> O fuck! No spoko. Okej, manewruję myszką i manewruję przyciskami. No i co z tym Z niby? Zajebiście. Oczywiście, że otworzyć, przecież nie będę tutaj stał jak debil. Zajebiście, dałem radę, hehe. Koksu. Aha. Spoko. Ciemno jak w dupie. Nic nie widać. Aha. Okej. O, śmierdzi mi to jakimś gównem wyskakującym z gówna.
Boję się w chuj, nie? Ja pierdzielę. Boję się w chuj. Uuu, wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem! Wiedziałem, że coś wyskoczy. Kurwa mać. Co to jest? Aha, ja to muszę gdzieś załadować, czekajcie. To się coś brało ze stazą i się chyba umieszczało tutaj.
Please replace the power unit to use the elevator.
Awaria zasilania. Nie. Okej, F. Tak jest, wróciło zasilanie. Wróciło, zajebiście. Okej, mamy iść tam. Spoko. Czy to działa? Oczywiście nie działa. Aha, użyj ogniwa, aby otworzyć zamek. Spierdala się, mam lepsze, kurde, zastosowanie dla ogniw. A nie jakieś tam, kurde, otwieranie zamków, no bez przesady. Winda. God damn it, winda. Taka niezręczna cisza troszkę. Gdzie tu coś wyskoczy, nie? Kurde, windy to są popieprzone w tej grze. Jest, jest ogniwo, jest ogniwo. Zajebiście. Już mamy na jakieś ulepszenie. Gain ciemno jak w dupie. To jakiś ołtarzyk ktoś sobie zrobił. Kurwa, bawił się w nie wiem co. Uhu! Uhu! Uhu, co to było? O fuck! Co to? A, to te małe gówna. Pamiętam je z jedynki, ale one były frajerskie, nie? Czym się uzupełniało stazę? Ktoś mi powie? C? Dobra. Aha, kibel i pod kiblem ręka. No, impreza musiała być naprawdę niezła. No ale dobra, idziemy dalej. Czy coś tu znajdziemy? My. Fuck you. Patrzcie, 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 jak one latają, kurde. Pedały małe. Tam jeszcze jest. Nienawidzę tego gówna małego. Okej, mamy iść tam. Serio? Serio? Okej, tutaj nic nie mamy. No to dla jednej stazy to się raczej nie opłacało tutaj iść. Marnować ammo. No, niestety.
Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. Tu coś jest i tutaj chyba jest wyjście. O kurwa. Okej, coś się mu dzieje z psychiką? Tak.
You're not Nicole. Nicole's dead. You're not really here.
No nie ma, nie ma. Ale schizowa ta gierka jest czasami naprawdę. Czekajcie, tu coś było. No właśnie, kasa. Kasy nie wolno zostawiać. Uuu! Uuu! Co to kurde się dzieje? Dobra, spieprzamy stąd. Walić to. Dobra, mamy iść tutaj, dobra. Tutaj to obczajmy, co tu jest. Oczywiście nas nie stać już, znaczy nie, że nie stać, tylko nie mamy już miejsca. To jest tak ograniczone, kurczę, miejsce do zbierania. Powinienem tu wszystko odbierać. Wszyściusieńko, co tu leży po prostu. Ja powinienem mieć to w ręce.
Tiedemann soldiers have found me. They're tracking me in some sort of gunship.
O, to jest to gówno, co ja kiedyś zniszczyłem w jedynce? Ja to pamiętam, ty. Ale z tym były jaja. Nieziemskie. Okej. Mamy pudło. Oho. Idiota. Ty jeszcze żyjesz, no tak. Bo jak im głowa odpadnie, to oni jeszcze żyją i jeszcze idą, nie? Jak kurwa kura. Głowę upierdolisz, ona będzie latać. Ten idiota nie żyje, nie żyje. Tu jest winda. Czy my coś tu mamy? Nie za bardzo. Czyli do windy. No ewidentnie nas pcha do tej windy, no cholera jasna. No i pewnie na dół pójdziemy jeszcze do tego kurde czegoś. Co w poprzedniej części zniszczyłem. Aha, mamy zapis. Czyli może się coś w sumie dziać. No nic, zapiszemy sobie. Enter. O, tak, zapiszmy. No i spoko. Dobra, czy coś mamy tutaj jeszcze takiego ciekawego do zrobienia? Chyba nie. W ogóle nie wiem, jak się nawiguje po tym ekwipunku. Kompletnie jeszcze nie ogarnąłem tego. Faza to jest nieziemska z tym ekwipunkiem. Nie wiem, jak tam się przechodzi. Tutaj niby przechodzę, ale tutaj dalej nie mogę przejść. Nie wiem jak. Aha, dobra, już wiem. Tak jest dziennik misji. Tak są rozdziały.
A teraz mam rozdział trzeci, tak? Czyli to są jakby pierwsze ślady. No, Tytan część druga, za daleko. To co, by jeszcze były trzy misje tylko?
Dana, I need a new route.
What happened?
Aha, nie, to jest do wysłuchania tylko, spoko. Już myślałem, już się bałem, że kurczę, tylko będzie ten, kilka tych rozdziałów jak gdyby, a to jest po prostu, to są dzienniki, o. To są dzienniki. Dobra, kochani, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!